Cześć dziewczyny, zabieram Was dzisiaj jeszcze na nowości do sklepu Sinsay. Zobaczycie na końcu zimową kolekcję damską, będą czapki, buty, fajna bordowa kurteczka, ale będą teraz e, takie, wiecie, półeczki, bo na półeczkach jest mnóstwo fajnych rzeczy. Na dziale łazienkowym, tutaj dla dzieci, zobaczcie, takie stołki fajne pokazały się, no ten muchomorek to jest w ogóle petarda, a zapłacicie za niego dwadzieścia złotych. Na dziale halloweenowym tutaj jest też sporo nowości, na przykład taka plastikowa um, paterka, miseczka, można wyłożyć ciasteczka fajne, um, duszek, cena to sześć złotych. Ten koc świąteczny jest po prostu obłędny, jest nie dość, że gruby, to fajny ma wzór, zobaczcie, tylko ja ubolewam nad rozmiarem sto trzydzieści na sto sześćdziesiąt, szkoda, że to nie jest chociaż na dwa. czterdzieści sześć złotych kosztuje, ale uwierzcie mi, jest naprawdę tak fajny, mięciusi, milutki. Ach, jeszcze w środku ma tutaj takie futerko, no jest naprawdę genialny. Tylko większe rozmiary poproszę, jeżeli chodzi o takie rzeczy, bo zawsze są takie małe, trzeba kupić dwa co najmniej. Tutaj zobaczcie, wałek do pierniczków dojechał w takiej fajnej, małej formie, trzynaście złotych, bo w Pepco są takie, wiecie, większe. Fajne są też tutaj zestawy do muffinek, bardzo duży wybór, te z autkami są też fajne. Czekajcie, cena sześć złotych. Myślę, że tego będzie i tak więcej. Poza w ogóle jakimikolwiek tam świętami czy tam Halloweenem jest fajny ten kocyk dla dzieci. Ja tak zawsze skaczę po półeczkach i oglądam, co jest nowego, co fajnego, to to jest nowość i jest bardzo mięciutki. Tylko ta cena trzydzieści sześć złotych jak na kocyk to trochę dużo, ale do wózka jak się urodzi mała dziewczynka, no to przepiękny jest. Zestaw takich słoiczków, zobaczcie, z drewnianymi łyżeczkami osiemnaście złotych. Są już świąteczne deski i mamy takie ciasteczko za trzynaście złotych. Jesienne grzybki też widzę dojechały. Tutaj cena szesnaście złotych. Tak jak już ktoś napisał na TikToku i na Instagramie mi, jesienne, że dekoracje przeplatają się ze świątecznymi i faktycznie ja to widzę w Sinsay, bo tutaj na przykład macie fajną taką rękawicę świąteczną za dwadzieścia złotych, tutaj gdzieś z boku są też jesienne te rzeczy, tak więc naprawdę to wszystko tak się przeplata ze sobą, dla mnie to też jest za szybko. Czytam wasze komentarze, ja też jestem tego zdania, że to jest za szybko, no ale nic nie zrobimy. trzynaście złotych ta fajna, zobaczcie, łyżka na mm, łyżeczki i torebki po herbacie, ona jest naprawdę fajna. Widzę kamieniczki też będą z Sinsay, tu mam dzisiaj taki duży talerz za dwadzieścia sześć złotych. Piękny jest ten talerz. Tutaj pokazały się śnieżynki, srebrny talerz nareszcie Sinsay pomyślał, żeby nie tylko wrzucać złoto, ale i też srebro, więc macie taki płaski. Są też takie, o zobaczcie, misy. One mają bardzo ładne te gwiazdeczki. Misa kosztuje trzydzieści sześć, a ten talerz trzydzieści Cudowna jest ta kolekcja z tymi kokardkami, bordowe kieliszki i szklanki, no coś pięknego. Te kokardki są jakby doklejone na zewnątrz. Pięknie to wygląda i za ten kieliszek zapłacicie szesnaście złotych. Za osiem złotych możecie kupić takie fajne skarpety, zaparzacze do herbaty. Pokazały się przepiękne, świąteczne takie widelce złote. Tu akurat mi się bardzo podoba ten wzór, taki jakby panterkowy. Jest naprawdę obłędny i te widelczyki kosztują osiemnaście złotych. A tutaj już jesienne łyżeczki, które mają takie złote listki, dwadzieścia złotych. No i zobaczcie, zobaczcie ile perełek na półeczkach. Cudowne szklanki, czy z uchwytem, czy takie szklanki w kształcie choinki. Za ten zapłacicie dziesięć złotych. Kubeczków jest mnóstwo, więc po kolei pokażę Wam, jak one tutaj się prezentują. I ten kosztuje trzynaście złotych. No i ciekawa jestem, czy któryś Wam tutaj wpadł w oczko i się spodobał. Jak tak, to możecie zostawić komentarz. Zobaczcie, na dziale łazienkowym jest fajny zestaw. Taki nakrapiany, szary, białymi kropeczkami i macie tutaj cenę trzydzieści złotych. Za kubeczek zapłacicie dziesięć złotych. Fajny, ma taki ciekawy kształt. I tutaj mamy dozownik do mydła za szesnaście złotych. Bardzo podobny dozownik do Homeniu choinka szklana za trzynaście złotych. I tutaj już buty zimowe sto dziesięć złotych. Zobaczcie, takie czarne.
Bądź tutaj pokazały się fajne bordowe. Ta sama cena sto dziesięć złotych. I tutaj mamy hitowe już buty, czterdzieści złotych. One są w kolorze beżowym, szarym i czarnym. Fajny jest tutaj baranek w środku. One są bardzo wygodne, a i jeszcze są brązowe. Bardzo wygodne, naprawdę. Ja w takich śmigałam, jak byłam w ciąży i teraz już yy, zawsze co roku, jak mi się gdzieś, yy, bo mi pękają te podeszwy, nie wiem czemu, yy, to i tak kupuję nowe i po sklepach zawsze w nich śmigam. Tak więc polecam. Tutaj jeszcze takie, zobaczcie, bordowe, sto, bordowe, <laughs> kremowe za sto dziesięć złotych. To jest ten sam model. Czapki, dziesięć złotych. Kilka naprawdę jest tutaj kolorków, fajny wybór. Tutaj na pewno Wam nagram, jak będzie coś nowego. Będą też szale. Czapki na razie takie pokazały się. Ta kosztuje, czekajcie, dwadzieścia złotych. Tutaj jest też taka grubsza, ona szesnaście złotych kosztuje i taka zadyszka. A jeżeli chodzi o szale, to jest taki, zobaczcie, szary, szesnaście złotych, czarny, bordowy, kremowy i czerwony. Ten czerwony ma naprawdę świetny kolor. I wszystkie widzę, tutaj mają tą samą chyba cenę. Tak, szesnaście złotych. Ciekawa jestem, jakie kolory lubicie właśnie szali i czapek. Możecie też zostawić mi komentarz. Będę wiedzieć, co moje dziewczyny mają i lubią. Bluzeczka taka w paski bordowe, piękna, za osiemnaście złotych z krótkim rękawkiem. No i tutaj na koniec jeszcze taka fajna kurtka bordowa, dłuższa, osiem, dziewięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, tak się prezentuje z kapturem, cieplutka. I ma, widzę, kieszonki na zamek. Tylko nie lubię takich cienkich zameczków, o, bo to się ciężko łapie. Nie wiem jak wy, ale ja takich nie lubię. Ale kolor jest obłędny. Tak więc jeżeli chodzi o Sinsay, to na razie tyle. W następnym przeglądzie będzie więcej kolekcji damskiej, tak więc życzę Wam cudownej niedzieli. Trzymajcie się cieplutko, a jutro z rana widzimy się na przeglądzie w Pepco. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Słyszymy się już jutro. Buziaczki, ściskam Was bardzo mocno. Cześć!